Witam Państwa serdecznie na 11. nadzwyczajnej sesji Rady Miasta Stoczek Łukowski w dniu 17 września 2019 roku. Bardzo serdecznie witam Państwa radnych, Pana Burmistrza. No i w szczególny sposób chciałem przywitać naszego radnego Sejmiku Województwa Lubelskiego, pana Ryszarda Szczygła oraz doradcę województwa Przemysława Czarnka, oczywiście, bo to jest i nasz radny Sejmiku, oczywiście jest doradcą wojewody Przemysława Czarnka. Proszę Państwa, dzisiaj mamy takie spotkanie, dosyć będzie krótkie, bo mamy tylko dwie uchwały do przedstawienia. Są to uchwały związane z budżetem naszym miasta. Także może na początku, zanim przejdziemy do tych uchwał, to może oddałbym głos panu burmistrzowi na początku.
Dziękuję pięknie, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, dzisiaj mamy takiego specjalnego gościa na sesji Rady Miasta, pana Ryszarda Szczygła, wielkiego przyjaciela miasta Stoczka Łukowskiego, doradcę pana wojewody Przemysława Czarnka oraz oczywiście radny Sejmiku Województwa Lubelskiego.
Panie Ryszardzie, w imieniu tutaj swoim i mieszkańców chciałbym panu złożyć najserdeczniejsze podziękowania za pracę włożoną na rzecz mieszkańców miasta Stoczka Łukowskiego. To się tyczy drogi na ulicy Piłsudskiego, czyli naszego kolektora sanitarnego i zaszczytnych nie pięciu, a nawet już sześciu dróg, jakie powstaną w Stoczku Łukowskim. Mam na myśli jedną drogę z dróg dojazdowych do pól, gdzie jeszcze radni będziemy o tym rozmawiali na najbliższej sesji, ale głównie za sprawą tej promesy otrzymaną od pana wojewody za ponad 1 600 000 złotych na 5 dróg. Specjalnie dzisiaj to pozwoliłem sobie to przynieść na sesję Rady Miasta, bo chciałbym ze wszystkimi radnymi i z panem takie zrobić symboliczne zdjęcie, bo to jest no, wielka rzecz, wielka sprawa dla naszego miasteczka. Wiem, że pan przewodniczący, pan radny sejmikowy też by chciał zabrać głos i jeszcze raz dziękuję i proszę o zabranie głosu.
Witam Państwa bardzo serdecznie, Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Państwo radni, goście, którzy są obecni. Panie Burmistrzu, bardzo dziękuję za te ciepłe słowa. Ja tak jak się z Państwem umówiłem, jako radny jestem do dyspozycji i reprezentuję nasz powiat w Lublinie, więc cieszę się właśnie, że wszystkie samorządy wnioski z Funduszu Dróg Samorządowych. Właśnie 10 września mieliśmy spotkanie w starostwie, gdzie również powiat łukowski z wnioskiem dotacyjnym prawie 35-milionowym plus wnioski gmin otrzymały to wsparcie na drogi samorząd, na drogi lokalne. Także bardzo się z tego cieszę. Tutaj już pan burmistrz podpisał, są dwie umowy podpisane przez pana wojewody na dwa wnioski, które były złożone. Wiem, że pan burmistrz złożył już kolejne wnioski w naborze do 26 sierpnia. Również udało się dla państwa samorządu miasta Stoczek pozyskać pieniądze z tak zwanego FOGR-u, które również będą przeznaczone na drogi oraz inne projekty, o których tutaj z panem burmistrzem współpracujemy cały czas. Jesteśmy na gorącej linii, jak się coś dzieje, żeby dbać o to, żeby państwa budżet, państwa samorząd również korzystał z tego, co się w tej chwili dzieje w województwie lubelskim, dzieje w kraju. Także jestem do dyspozycji państwa i bardzo dziękuję za te ciepłe słowa. Ja dzisiaj tak powiem trochę przypadkowo, może trafiłem do Stoczka, bo dzisiaj właśnie z tymi umowami, która wasza już jest podpisana, objeżdżam wszystkich wójtów powiatu łukowskiego, Żeby właśnie już nie fatygowali się może do Lublina, tylko żeby podpisywali wyłącznie ze skarbnikami w swoich gminach. I tak właśnie tutaj kierując się z Woli Mysłowskiej przyjechałem odwiedzić samorząd, akurat pan burmistrz zaprasza na sesję, więc miło mi, że jestem tutaj z państwem. I również wam dziękuję. Dziękuję za to, że wspieracie pana burmistrza w tych działaniach, które podejmuje się na rzecz tutaj pracy dla mieszkańców. A ja ze swojej strony deklaruję wszelką pomoc, jaką będę mógł w sprawach dużych, małych, najmniejszych dla samorządu Stoczka Łukowskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, zanim przejdziemy do podjęcia uchwał i przedstawienia przez Panią Skarbnik, chciałem poinformować, że na podstawie listy obecności stwierdzam, że wszystkie nasze uchwały, które będą podjęte, są uchwałami prawomocnymi. Na 15 radnych obecnych jest 14. Przechodzimy do pierwszej uchwały, to jest uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Proszę o przedstawienie uchwały Panią Skarbnik.
Projekt uchwały nr 11/65 na 2019 rok Rady Miasta Stoczek Łukowski z dnia 17 września 2019 roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej. Na podstawie artykułu 231 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Miasta uchwala co następuje. Paragraf 1, punkt 1. Zmienia się wieloletnią prognozę finansową na lata 2019-2025, obejmującą prognozę długu, dane o planowanych dochodach i prognozowanych wydatkach, prognozy wyniku budżetu, przedsięwzięcia bieżące i majątkowe. Punkt drugi. Załącznik nr 1 do uchwały nr 4/27 na 2019 rok Rady Miasta Stoczek Łukowski z dnia 24 stycznia 2019 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2019-2025, zawierający planowane dochody, wydatki, przedsięwzięcia, wynik finansowy, prognozę kwoty długu, otrzymuje brzmienie jak załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Załącznik wykaz przedsięwzięć do WPF-u do uchwały nr 4/27 na 2019 rok Rady Miasta Stoczek Łukowski z dnia 24 stycznia 2019 roku otrzymuje brzmienie jak załącznik wykaz przedsięwzięć do WPF-u do niniejszej uchwały. Paragraf numer 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I tutaj, proszę Państwa, wprowadzamy tylko, dostosowujemy dochody i wydatki do bieżącej uchwały budżetowej, bo żadnych przedsięwzięć nie wprowadzamy w tej chwili, bo mamy wprowadzone wszystkie bieżące. Natomiast musimy dostosować wieloletnią prognozę finansową do uchwały budżetowej, więc tutaj dostosowujemy tylko do tej uchwały, która będzie za chwilę przeczytana. Dziękuję bardzo i proszę o pytania, jeżeli są.
Może na początku poproszę o stanowiska stałych komisji. Komisja Kulturalno-Oświatowa. Aha, nie było. To dobrze. To teraz jak nie było posiedzenia komisji, to czy ktoś z Państwa radnych chciałby zapytać, dopytać coś do tej uchwały? Proszę bardzo o zabranie głosu. Jeśli nie ma pytań, to przejdziemy do głosowania. Proszę pana wiceprzewodniczącego o przeprowadzenie głosowania.
Jestem za.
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 Dziękuję bardzo. Po przeprowadzeniu głosowania stwierdzam, że uchwała w temacie zmiany wieloletniej prognozy finansowej została przyjęta. Przejdziemy teraz do przedstawienia drugiej uchwały, to jest uchwała w sprawie zmiany budżetu miasta na rok 2019. Proszę panią skarbnik o przedstawienie uchwały.
Projekt uchwały nr 11 na 66 na 2019 rok Rady Miasta Stoczek Łukowski z dnia 17 września 2019 roku w sprawie zmian budżetu miasta na rok 2019. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Miasta uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 4 na 28 na 2019 rok Rady Miasta Stoczek Łukowski z dnia 24 stycznia 2019 roku w sprawie uchwalenia budżetu miasta na 2019 rok zmienionej uchwałą Rady nr 5 na 36 na 2019 rok, uchwałą Rady nr 7 na 46 na 2019 rok, zarządzeniem burmistrza nr ORM 0050.20.2019 rok, uchwałą Rady nr 8 na 47 na 2019 rok, uchwałą Rady Miasta nr 9 na 58 na 2019 rok, zarządzeniem burmistrza nr ORM 0050.27.2019 rok, uchwałą Rady Miasta nr 10 na 64 na 2019 rok wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. W paragrafie pierwszym dotychczasową kwotę dochodów budżetu miasta w wysokości 10 958 691,66 groszy zastępuje się kwotą 12 573 443 i 66 groszy. Z tego dochody bieżące wynoszą kwotę 10 680 545,66 groszy oraz dochody majątkowe na kwotę 1 892 898. Zgodnie z załącznikiem nr 1, w tym dotacje celowe na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych gminie ustawami w kwocie 2 836 894,92. Punkt drugi. Dotacje celowe na zadania realizowane w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego na kwotę 93 980 i 30 groszy. Dochody z tytułu wydawania zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych w kwocie 100 tysięcy złotych. Dochody z tytułu opłat i kar za korzystanie ze środowiska na kwotę 11 tysięcy złotych. Dochody z tytułu opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi w kwocie 334 700. Punkt drugi. W paragrafie drugim dotychczasową kwotę wydatków budżetu miasta w wysokości 11 134 263,60 groszy zastępuje się kwotą 12 999 015,60 groszy. Z tego wydatki bieżące w kwocie 10 596 648,60 groszy oraz wydatki majątkowe w kwocie 2 402 367, zgodnie z załącznikiem nr 2. W tym wydatki na zadania z zakresu administracji rządowej i inne zadania zlecone gminie ustawami w kwocie 2 835 686,36 groszy. Punkt drugi. Wydatki na zadania zrealizowane w ramach umów lub porozumień pomiędzy jednostkami samorządu terytorialnego to kwota 104 401,82 grosze. Punkt trzeci. Wydatki na realizację zadań określonych w programie profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych w kwocie 95 tysięcy złotych. Punkt 4. Wydatki na realizację zadań określonych w programie przeciwdziałania narkomanii w kwocie 5 tysięcy złotych. Punkt 5. Wydatki na ochronę środowiska i gospodarki wodnej w kwocie 11 tysięcy złotych. Punkt 6. Wydatki na realizację zadań związanych z funkcjonowaniem systemu gospodarowania odpadami komunalnymi w kwocie 341 095. Punkt trzeci. Paragraf 3 uchwały budżetowej otrzymuje nowe brzmienie. Paragraf 3. Kwotę planowanego deficytu określa się w wysokości 425 571,94 grosze. Źródłami pokrycia deficytu są a. Przychody pochodzące z wolnych środków jako nadwyżki środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu miasta, kwota 175 571,94 grosze. B. Przychody z zaciągniętych pożyczek i kredytów, kwota 250 tysięcy złotych. Punkt czwarty. W paragrafie czwartym uchwały budżetowej punkt pierwszy otrzymuje nowe brzmienie. Określa się łączną kwotę planowanych przychodów budżetu miasta w wysokości 773 491,94 grosze.
Punkt 5. Zmienia się paragraf 5 uchwały budżetowej, który otrzymuje brzmienie. W budżecie miasta tworzy się rezerwy. 1. Celową w kwocie 282 752 tysiące z przeznaczeniem na realizację zadań własnych z zakresu zarządzania kryzysowego to kwota 26 500 i na zadania inwestycyjne na budowę dróg gminnych w kwocie 256 252. Punkt 6. Paragraf 9 uchwały budżetowej otrzymuje brzmienie. Limit zobowiązań z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek nie może przekroczyć kwoty 400 tysięcy złotych. Punkt 7. Zmienia się kwota planowanych inwestycji na rok 2019. Załącznik nr 5. Wykaz inwestycji zrealizowanych w 2019 roku otrzymuje brzmienie jak załącznik nr 4 do niniejszej uchwały. Punkt 8. Załącznik nr 1, 2, 3 i 5 do uchwały budżetowej nr 4 na 28 na 2019 rok Rady Miasta Stoczek Łukowski z dnia 24 stycznia 2019 roku przyjmuje brzmienie jak załącznik nr 1, 2, 3 i 4 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dostaliście Państwo załącznik do 14752. Wprowadzamy w przychodach zaciągnięcie kredytu na realizację właśnie tej inwestycji, czyli budowę tych dróg naszych lokalnych 250 tysięcy i w wydatkach wprowadzamy na zwiększenie na budowę dróg 1 580 000, zwiększenie na odsetki od kredytów jest to 28 500 i rezerwę tworzymy na te drogi 256 252. Więc macie Państwo załącznik przychodowy zmieniony, bo wprowadzamy właśnie przychody zaciągniętych pożyczek i kredytów w kwocie 250 tysięcy i załącznik inwestycyjny do wprowadzania właśnie tutaj zmian w załączniku inwestycyjnym. To są właśnie na budowę tych dróg, z tych dwóch wniosków, które otrzymaliśmy środki z umowy, którą tutaj przedłożył pan Ryszard. Także jeżeli są pytania, to proszę o pytania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za przedstawienie uchwały. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos dotyczący tej uchwały? Nie widzę. Proszę pana Janusza o przeprowadzenie głosowania.
Jestem za.
Jestem za.
Jestem za.
Jestem za.
Jestem za.
<clears throat> Dziękuję bardzo. Po przeprowadzeniu głosowania stwierdzam, że uchwała w sprawie zmiany budżetu miasta na 2019 rok została przyjęta. No cóż, proszę Państwa, wyczerpaliśmy nasz tutaj <laughs> program naszej sesji. Bardzo się cieszę, że pomimo to, że to jest sesja nadzwyczajna, wziął nas 14 osób tutaj udział w tej sesji, w tym spotkaniu. No i cóż, proszę Państwa, chciałem podziękować i ogłaszam, że 11. nadzwyczajna sesja Rady Miasta dobiegła końca. Zamykam obrady. Dziękuję bardzo.